Dzień dobry, w tym filmie opowiem Wam o podstawowych kształtach w quillingu. dziewięćdziesiąt dziewięć procent prac wykonanych w tej metodzie korzysta właściwie tylko z tych najprostszych kształtów, które Wam za chwilę pokażę. Oczywiście podstawą jest zrobienie igłą quillingową spiralki. Jeżeli chcemy utrzymywać stały wymiar naszych elementów, musimy posługiwać się szablonem. Jeżeli chcemy uzyskać mniejszy element, możemy zwinąć ciaśniej lub, lub po prostu skrócić pasek quillingowy. Następnym kształtem jest łezka. Wystarczy ścisnąć z jednej strony. Ja ściskam tak, żeby przy okazji docisnąć końcówkę naszego paseczka. Możemy regulować rozłożenie zwojów, przesuwając je w środku naszego elementu. Końcówkę łezki można dowolnie formować, wychodzi wtedy taki płomyczek. Kolejną formą jest wrzeciono. Powstaje przez ściśnięcie dwóch boków. Tutaj także możemy formować krzywizny końców. Jeżeli w łezce spłaszczymy dół, otrzymamy trójkąt. Ponowne ściśnięcie wrzeciona, ale odwrócono dziewięćdziesiąt stopni, daje kwadrat. Bardzo wdzięcznymi kształtami są serduszko oraz lewe serduszko, czyli taka literka V. Zginamy pasek na pół i wywijamy na zewnątrz oba końce. Zarówno ten kształt, jak i serduszko, które za chwilę wykonam, daje się bardzo ładnie formować. Do mniejszych i nietypowych kształtów ja często używam ołówka bądź kredki. Dzieci pewnie mogłyby zrobić ten kształt paluszkami, no ja niestety nie. Za każdym razem, gdy wyciskam w ten sposób, wydaje mi się, że zrobiłam kotka. Paseczki możemy dowolnie łączyć i zwijać, to jeden z przykładów. Ten kształt użyłam w gwiazdce, którą zaraz zobaczycie. Jeżeli zależy Wam, żeby kółeczko nie zwijało się centralnie, ten efekt możecie uzyskać właśnie w taki sposób, jak pokazuję. Także typowym kształtem jest taki ciasno zwinięty rulon. Jeżeli wyjdzie krzywo, wystarczy go przewałkować. Możecie korzystać także z grzebienia quillingowego. On także daje możliwość uzyskania niestandardowych kształtów. Ale o możliwościach zastosowania grzebienia zrobię osobny odcinek. Bardzo proszę, oceniajcie, czy film był przydatny i Wam się podobał, czy też nie. Dziękuję, do usłyszenia.